Nie.
Pify.
Nie no, na y, Team Chat też jest.
No.
Team chat jest, no.
Shift chyba enter.
Jest coś takiego jak jak to się robi?
Shift enter chyba.
No.
W tej grze to działa?
No.
O nie.
Nawet jest czat tylko do enemy chyba. O kurwa.
O Boże.
Ta pozycja jest jakaś przeklęta.
Uwaga.
Ja pierdolę.
O skurwesyn.
No i, i co, ile mają zasięgu do twojej rasy Skowron?
Yy, ile mają zasięgu? No zaraz ci powiem.
No, dużo. O kurwa.
Słuchaj, dwanaście widzę, że mają.
Kurwa, moje też. A ile jakieś silne te wieże?
Ale się kurwa... Ty.
Uuu!
O chuj! O skurwesyn!
To nie...
<laughs> Co tu się zajebało gównem?
Dobra, Mati, to my się dzielimy. Dobra? Ja... Ja nie robię jednostek w ogóle, a ty robisz, okej?
Myślisz, że to jest dobra taktyka?
No, zobaczysz.
Dobre kombo mamy.
No jest, jest.
To jest w ogóle na linii. Skowron.
No jestem.
No pain, no memories.
Dokładnie tak. Co za szkielet mi tu próbuje coś przerwać? Chyba nie.
Mroczny krasnal, o Boże.
Demony na dole. Chyba że... Chyba że to nie demony, tylko bohater, co przyzywa kwazjano demony.
Mroczne.
Rati.
I nie umarły.
Dwa razy.
Straty góra.
<laughs>
Kurwa, ale mamy przejebane.
Chuj mroczny. I undead.
Eee, Enzo, wiesz co robić, nie?
O, mają undeada, mrocznego elfa i demona.
Jesteśmy zgubieni.
Nie, no nie jesteśmy.
Twoje oddziały zostały zaatakowane.
Kurwa. Ile tych krytyków?
No już tu impy będą wkurwiać. Nie.
Tak.
Mm, no wam powiem, że <laughs> czarno widzę overall.
Ja mam plan, tylko musicie mnie bronić.
Ma, ma ktoś kamienia?
Nie.
E, tak sto chociaż.
Pięćdziesiątkę ci mogę dać.
Macie metalu?
Chodź, chodź, chodź.
Mogę ci sto dać.
Nie, no jak zauważyłeś, to nie będę podchodził, no po co?
Skowron, masz metal?
A, nie bardzo.
sto potrzebuję.
Dałem ci dwieście.
Dzięki.
Twoje budowle zostały zaatakowane.
Kurwa, my nie mamy harpi, nie?
No chuj. Te diabliki już wkurwiają. W ilościach, co, co prawda nie za dużych, ale wystarczających, żeby wkurwiać. Jedno precyzyjne pierdolnięcie. No nawet, nawet.
Eee.
Co? Wystarczy, że zniszczysz, że zająłeś mój środek.
Co to ma być?
Zostaw chociaż Kronosa, tak?
Mm.
Freeze! Freeze!
Nie ma freeza, pani. Co pan chcesz?
Ten z ekipy.
Ma ktoś golda?
O, dostałem golda.
Eee, troszeczkę masz.
Dzięki.
To co, coś myślimy ten? Enzo? Coś masz gotowe już?
No tak po, pomału jeszcze chwilę.
Kamienia potrzebuję.
O, tego to ja ci nie dam.
Mogę dać krychy. Potrzebuję kamienia.
Też mogę dać krychy.
Eee, Jhora, dlaczego nie przyjąłeś tego złota?
No. Sorry, zajem... O, teraz to przerwałem przez ciebie przejmowanie tego.
Jestem ciekaw, co ja tam spotkam groźnego.
Nic nie spotkasz.
Mówisz? Czy mogę iść rozpierdalać, tak?
No słuchaj, no. Eee, nikt by nie atakował od strony tego, nie?
No to wchodzę.
To wchodź.
To żebyś mi tutaj nie zajebał jakimiś, o właśnie, takimi.
Ty nie masz, ty nie masz maty kamienia?
No nie mam.
trzysta potrzebuję tylko.
Minimum.
dwieście już. O, to
Może jakieś tam zjawy wyjdą środkiem.
E, to co? Enzo? Która strona?
No tutaj, czekaj. Ciebie tylko. Jeszcze chwilę dosłownie.
Tam jest dużo, wiesz, widziałeś, nie?
No. To nie wiem, gdzie ci lepiej.
Ja bym zrotował chyba.
Co jak nie ten cień, kurwa?
No dobra.
No.
Badania zakończone.
Ryżki macie?
Nic.
To, co chcesz? A, no nie, ja będę potrzebował.
Macie może metalu?
Uhu.
E, metal potrzebuję.
Metal masz.
Masz metalu czterysta Skowron. A ja potrzebuję zło złota i kamienia potrzebuję.
A kamienia? Mogę dać krychy. O chuj. Oni się chyba szykują na wpierdol w, w miejscu nieprzewidywalnym.
No pewnie tak.
Enzo, dawaj, dawaj, dawaj.
No czekaj, dopiero buduję.
Żartujesz sobie.
No nie miałem złota.
Czemu nie powiedziałeś?
No Jezu.
Mam tysiąc pięćset.
Będą raszować chyba liszami czy coś.
Nie, no co ty.
Może jednak wam się nie chce raszować, co? A jak będziecie raszować, to gdzie? Z której strony? U góry, na dole, przez środek?
E, wszędzie.
Kurwa, niedobrze.
Możemy iść jak chcecie.
No to dawać.
Okej.
Bo już mam siedemdziesiąt procent.
To dawać.
Na pewno na górę, no gdzie indziej, gdzie indziej.
Musicie?
No na mnie.
O kurwa, ej, ale mam pizdę.
A nie na ciebie jednak.
E, no nie ma opcji, że ja to przebronię. A, w trzech się wybali. A dobra, chuj.
Eh.
Ty, ty kurwa, no opór rób, a nie wychodzisz.
<laughs> Właśnie.
A gdzie opór? Dobra, dawajcie środek wtedy. To nie ma sensu.
No i chuj, kurwa, no nawet mi nagi zdążyć nie wyjdą przez ciebie. Jakbyś ich zajął trochę, to byśmy wygrali.
No ale wiesz, to ja mogę zająć jakieś pięć sekund dłużej ni niż to moje wyjście.
Nie, no bo on by poszedł jeszcze ci kopalnię przejąć, bo jest chytry.
Nie, no toś wchodziliby do bazy. Poszliby ci po tiera, po kopanie.
No.
By zajęło parę minut.
Dawaj, dawać.
Tak by było.
E.
Co za zmory, wypierdalać.
Ja nie wiem, o czym ty mówisz.
Ale się tutaj poskładały.
Jej.
Metalu ktoś coś?
Ja nic właśnie, zero, nic nie mam.
Odrobinę.
Zajmijcie kopalnię tego Matiego.
Dobrze.
E, krychę masz, krychę. Enzo.
Yy, ja ci dam, masz.
Tysiąc poszło.
Git.
E, dwieście metalu, dawaj, rób to. Jeszcze pięćset krychy masz. Jeszcze pięćset. Kurde, całą krychę ci dałem.
No prawie się udało. <laughs>
Nie, no zaraz się uda, przecież... No.
Tak, jeżeli to wybronimy i uznamy nasze... O!
To jest grane.
<laughs>
Moja tak... Mówię, że moja taktyka jest, kurwa, nie do pokonania.
Ty, ale nie wyjebuję to, nie?
Co jest właśnie? To ustabilizowało się coś.
Ale jed...
Czyli...
budynki mi, kurwa, ten... <laughs> Nie mam ich. Podejdź tu.
Co tu się od...
Te twoje jednostki żyją, nic im nie robi to.
No coś tu się zbagowało.
Ale się spermoszujesz, spermoszotujesz tym.
Ej, no kurwa, zaraz mi zniszczysz tym liszem to. Aha, zabiłem Herosa, a twój lisz kurwa żyje.
<laughs> To chyba wybrane w dobrym punkcie stoi chłop.
Nie no to... Co jest kurwa, taktykę znerfili. Nie było tego w patchnotach.
<laughs> No tak o tym nie pisali.
No nie. Ciekawe kurwa, ciekawe.
Ej, ale proszę jeszcze ten hal golemów jeden rozjebać. Chodź tu pod
Dwie wieże i ten, co ty?
No chodź, no weź, specjalnie tu wypełniłem wieżę i <laughs> kurwa.
Nie, nie ma mowy.
No chodź. No weź.
Nie ma mowy. Wziąłem co swoje i poszłem.
No co za pedał. Jaki pedał.
<laughs>
Też to jeszcze demony mogę przysłać.
No to dawaj to chociaż te demony, ale, ale, ale kurwa na wieżę najpierw. No nie wiem, pany, no. No wlotem śmierdzi.
Nie no, nie dość, że wlot, wlot zrobili, jeszcze ten, zbugowali mi kurwa grę, bo no.
Bo, bo wygraliśmy.
Nie no, zbugow-, nie no, bo coś się, coś się, coś się zbugowało, bo się nie zbugowało, jak zrobiłem to twierdzą.
Tak, wygraliśmy, no, no bez kitu wlot.
To jest kurwa nie tak.
Kurczę, to, to już taktyka Pawcia nie działa.
A bo to pierwszy raz pewnie ktoś to spróbował zrobić na H D patchu, a na H D patch pewnie działa. Wszystko.
Ale i tak, no, ale jak hero zabijesz, to widocznie w wybranych punktach działa.
No tak, to cały czas to samo miejsce strzela. Niestety.
No powinno w różne. Dobra, H D cztery.
Ja ci jeszcze zajebię te zmory, ja ci mówię.
Dobrze. Demony czekają.
Nie, nie, nie. Uznajmy, że pokonuję zmory i wygrywam, dobre? <laughs>
Nie.
Ej, no weź, bo tam jeszcze lisze idą jakieś.
Jeszcze kryta katapultą wrzucił.
Dobra, to padło elegancko.
Dawaj, Skowron, bronisz to.
No pewnie. Ja nie obronię. I co to jest tutaj? Tylko żeby szkieletów nie było jeszcze, to może bym się zabawił. I, i demonów, żeby nie było.
<laughs>
Kurwa, no to ja tylko wyszedłem, jak to zobaczyłem. Trzy kontry na mnie leciały, więc...
Uznajmy remis może.
Ale się nagrałem, Jezu, dwie i pół gry dzisiaj zagrałem.
To do zobaczenia za dwa lata.
No.
E?
<laughs>
Koniec tych machin.
Nie, to są moje ostatnie jednostki. Nie!
Dawaj rycerza zabójca na Skowiego.
Pierwszy zabójca powinien mieć zabójstwo.
Duel.
Tak.
Tak się w końcu nazywa.
Doom is at hand.
Nie, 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 kawaleru szkielet nie dosyłaj, to jest cheatowanko. Nie, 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 nie.
Nie.
<laughs> Nie. Nie.
A to już nie jest, czy to cienie do wieży.
O! Ten Doom Knight to jest ostatnia jednostka, którą muszę zajebać i wygrywam. Kurwa tam. <laughs> Tak to się nie dogadamy. <laughs>
Piknie, piknie.
No prawie dobrze, no.
Zadowoleni?
No prawie siadło.
Nawet Apok do Liszów, że mnie zrobił z tego wszystkiego.
Wystarczyło.
A wystarczyło szybciej zrobić te trzy i zajebać moździerzami każdego gracza, to może by jakoś to wyszło. Ale wątpię.
Trzeba było włączyć mury.